In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, And only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
O, gesty. Witam, witam, witam Państwa, witam, witam. Dzisiaj gramy w Dark Souls. Tak, tak to się nazywa. Jestem zawiedziony na razie, jestem bardzo zawiedziony. Spodziewam się większego szału. Historia nie jest tak porywająca jak Demon Souls, no niestety. O, a co to? Don't say. Prawy, a faktycznie, prawy to prawy. Następna wiadomość. RB. No na miłość boską, RB. Right back. Ox, już wiem.
O święta panienko, jakie to mocne. Co ja mam za gówno w ręce? Co to jest? <clears throat> Witam, witam pana. Witam, bardzo mi miło. Bardzo mi miło pana powitać tutaj. Jezu, on ma jakąś wielką pałę w rękach. Wielkie dupsko, jak Iggy Azalea. Twerk, twerk, twerk. Rteś. O ciechu. Hits! Ale silny. No żeby się nie zesrał tym silnym atakiem. Love me like you do, love. Co? Lewy drążek i... No miłość boską, gdzie jest B? Ja mam pada od PS3. Nope! To nie to. Dobra. Sterowanie tak samo jak w Demon Souls. Chyba. Dawno nie grałem, to nie pamiętam. Bewary. A tam jest dobra. A zaraz jak? RS. Kurwa, co to jest RS? RS. Prawy S. Nope. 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 Nie wiem. Hits! That's how it's done. Ja nie mam tarczy, to w sumie co ja chcę blokować? <clears throat> Ale mam chrypę, ja cię. Love me like you do, la la la, ox. Hits, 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 hits. Że wchodzenie troszkę naprawili, ale na razie jeszcze szału nie ma. Demon Souls nadal stoi wyżej. Odpoczynek przy ognisku, odzyskanie... A tak, to jest... Czy to są pajęczyny? Zapal ognisko. Wow! Achievement dla mnie! Odpocznij przy ognisku. Aha. Tak to działa. Aha. Aha. Ło, co to? Jest tu coś ciekawego? Jest! Nie można... Fuck this shit! Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, ta, ta, touch me like... Nic tu nie ma. Idziemy dalej. O, drzwi! Hyc! No, ja cię proszę, no dałem ci, że jesteś szczupły i wątły i w ogóle, ale to nie bez przesady. Bez przesady. Co to? Gruba... To tutaj jest na... What to?
I don't fuck with you. O, ale mam damage. Jać, ale damage. Idź stąd, gruba dupo. A, nope. Not so easy. Hit. Nope. Slap that booty. Shake it, break it, make it bounce. O, jeszcze nie padłem. O, to ci niespodzianka. O, już. Nope. Tylko zabiję, to umrę z beki. <laughs> Ej, gdzie się pchasz tym grubym dupskiem? No weź już mnie zabij. Przecież ci się nie podłożę. Są let's playe na YouTube'a, człowieku. No daj mi zachować resztki honoru. Nareszcie! W końcu. Znaczy, o nie! Jak to tak nie? Kurczę, ale mocny. Pierścień przychylności. Nic nie zdążyłem przeczytać. Czy on tu idzie? Ja przepraszam bardzo, ale co ja mam zrobić? Oni oczekują, że ja go zabiję? Oni oczekują, że ja go kurwa zabiję? Kogoś tu chyba coś boli. I to bez żartów. I przecież ja nie mam szans z tym gównem. No fuck, zamknięte drzwi. Chyba kogoś tutaj... O, a tu coś jest! O lol! O lol! O lol! O lol! Ty, kolo! Żebym ja ci tam zaraz nie spuścił w pitolu. O, ognisko. Dawaj. Hits. Ha! Fuck. Szt, szt. Tutaj. Najsówka. O, i dokładnie tak się bloczy, jak się bloczyło całe życie. A gdzie on jest? Teraz poszedł sobie gdzieś, tak? Serio? Kolo, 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 kolo. Nie pozwalaj sobie. Tak cię dogonię, szmato. That's how it's done! O, krótki łuk jeszcze mi założył. Dawaj, założę. Nie mam strzału, ale założę. Lewy drążek plus to no tak, znam takie sztuczki, znam. Dziękuję za pomoc, dziękuję bardzo, bardzo mi miło, bardzo. Góra czy dół, góra czy dół, góra czy dół, góra czy dół. O, wiem, co jest na dole, więc pójdę.
What the fuck? God damn it. God damn it. A ty szmato jedna. Zaraz cię potnę. Potnę cię, szmato. Potnę cię na kawałeczki, kur... Fuck this shit. U, a tu coś jest. I didn't see you there.
Oh, you.
U, on żyje. No, jestem pełny.
Alive, thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite. Oh, and this.
O, klucz.
Now I must bid farewell.
Daj mi swoją tarczę.
I hate to harm after death.
Tarczę mi daj.
So go now.
Daj tarczę. Co za debil skończony. A jak już chciał umrzeć, to...
Now I take nothing.
No to ja chcę twoją tarczę, Bambetu. Skończony idiota. Pożenek przy ognisku. Uzupełnić. A to... Wow, takie sztuczki. I'm just gonna go. Just gonna go. Trzymanie prawej ręki w dwóch dłoniach. Ok, znam też takie... U, a co to? Lewy drążek plus RB. RB to... Łojacie! Ships! Siup, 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 siup. A atak z kopnięcie? Jak jest RB? To nie jest kopnięcie. To też nie. To nie jest kopnięcie! No to może być to. Ale to jest atak z... No to nie może być to. Być. Hits!
O fuck, ja chciałem tak zrobić, głupie szmato, no. Demon Souls wyglądał znacznie lepiej. Pierdol się. Pierdol się, kurwiu. <laughs> Ale bekowe. Wpitol! O ja cię... Co ja mam zrobić w tej chwili, przepraszam bardzo. Upsi! Upsi Daisy! To jest to, co... Kogoś coś boli tutaj? Przepraszam bardzo. Kogoś coś boli troszkę. Jaki damage? Nie no, to po prostu luksusy są. Nie no, luksusy, Upsi Daisy. O cię chuj. Cicho tam, zamknąć mordy na tym Skype'ie. O dobra, teraz będzie... BAM! Slap that booty. Slap that booty. Slap that booty. That's how it's done. Dziękuję. Hits. Kurwa, ludzie. Ludzie, zamknąć mordę. Damian, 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 Damian. Jeszcze będziesz chciał, żebym cię wypromował na tym YouTubie. Jeszcze będziesz płakał. Idź z tym dupskiem. Jeszcze jeden... <gasps> Cię szmata by wzięła daleko. Slap that booty! Damn! That's how it's done! Oh yeah! Tam jest, widzę pola, wolne. Wolne polany i w ogóle jakiś teges tutaj. Kto tak hałasuje? Ty, co ty, kolo? A dobra, Jezus Maria. A to coś ciekawego. Dobra, teraz cii. Cii. Silencio. No przestań już pisać! Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you. Spróbuj coś napisać, to ci zajebie. Kto by się spodziewał? Nikt.
Only in the ancient legends it is stated that one Day an undead
Jezus Maria! Graps!
to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
U, ludzie. Achievement. Ten. Co to jest dostrojenie w ogóle? Ja przepraszam bardzo. Sloty do... Kurwa, co to jest dostrojenie? Get me, get me, get me. Co to jest dostrojenie? Ja przepraszam bardzo. Back. Back. Co to według nich jest back? Dzięki za info, no po prostu wow. Wow! No wow, wow, wow. Szok po prostu. Weźmy siłę. Weźmy sobie witalność raz. Tak, super. A weźmy zwinność, a co tam? Witam pana, jeszcze pan chce się bić? Kto rzucił we mnie kulą ognia? I czy ja mogę tu wejść? Czy się utopię? O fuck, ogary. Piekielne ogary. A nie, to szczur. I tak piekielne ogary. Piekielny ogar! O mało mnie nie zabił. Było blisko. Było bardzo blisko. Dzień dobry, dzień dobry państwu. Miasto nieumarłych. Kolo, kolo, idź, idź stąd. Idź stąd, ja się nie lubię. A tu są schody. Prawie. Ja nie wyjdę. Ja nie wyjdę. No nie wejdę. Nie, nie trzeba. Uważaj na duży... Duży smok! Witam. Miło poznać. Wrócisz do mnie? Wrócisz, nie wrócisz, nie wrócisz, wrócisz? Chyba nie wróci. A czy ja się wpakowałem w dobre towarzystwo? Myślę, że nie. Dobra, ja sobie z wami poradzę. Goddammit.
Do widzenia panu. That's how it's done. Jeszcze się pamięta takie sztuczki. O, hełmy i jakieś dziwne inne rzeczy. Super. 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 Coś tu jeszcze jest ciekawego? Ej! O cichoj! Niespodzianki. Spróbuję atak. Jezus Maria, przecież tu jest człowiek! Przecież tu jest jakiś kupiec. Nie chcę z nim pogadać.
Well now, you seem to have your wits about you. Hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. <laughs>
Co tam masz? Co masz? Co masz? Pokaż, pokaż. Proszek naprawczy. Nóż do rzucenia. Talizman Leleloida. Leleleleloida. Nie pozwala na odnowienie stusem. A co, po co to komu? Napisz, zobacz o... A, to mi jest Ale chamstwo, no. Klucz do rezydencji. Otwiera domy. Wow! Ale nie potrzebuję tego chyba. Ludzie w tej grze są tacy bezczelni. Tupu, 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 tupu. Gdzie ja kurwa jestem? Na dachu. Ja nie jestem takim hardcorem. A jolo. Uwaga, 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 uwaga. Hits! Ooh, damn! That's how it's done. Ale skoro tu jest ognisko, to znaczy, że dobrze bym szedł, ale nie idę dobrze, bo tam się nie da wejść. Fuck this shit. Schowamy się tutaj. <laughs> Nie wiedziałem, że to można... Jakim cudem to niby zrobił? Nie tak w dwóch. Bardzo niekulturalne, nikt wam nie powiedział. Tak w ogóle ja mam hełm, może bym go założył. A ja mam tutaj zbroja piękna, ja lubię swoją. Góra czy dół? Góra. Na górze był byk, na dole była krowa. Kozioł. Ja chcę kozła. Kozioł lepszy. No jeszcze smok jest, to smok mnie na dole. O, co to jest? A, to ja pójdę jednak tam do byka na górę. Nie, ja raczej nie skorzystam. Byki też są spoko, byki są spoko. Jezus Maria! Jezusie Nazaryjski! Gul, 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 gul. Ale mnie wyjechał z beki. Dziwna! Tam było napisane dziwna. Jezus Maria! Jezus Maria, kryształowy kolo! Stój!
Umrze... O Jezu! Cykam się, że tutaj będzie stała ta krowa też. Co jest na dole? Co jest na dole? Co tam się kryje? Oj nie. Kultura. Twardy wróg na wprost. Twardy. Zbliża się. Nie, to ja pójdę na górę. Nie, ja pójdę na górę jednak. Wiecie, na górze. Na górze wydawało się przyjemnie, a może ognisko będzie też tak. Ja sobie przypominam takie schody z poprzedniej, znaczy się z Demon Souls, to się nigdy nie kończyło niczym dobrym. Nie, ja pójdę na górę. Na górze na pewno jest bardzo przyjemna atmosfera. Na pewno nikt nie będzie próbował mnie zabić, ani nic. Podejrzenie. Tutaj jest bardzo podejrzanie. Cicho i w ogóle. Tu jest coś nie halo. O mój Boże! O mój Boże! O nie, to bossus. Nope. Zaciął mnie! Whoopsie. <gasps> Jezus Maria, zaraz spadnę. No i that's how it's done. Pierwsza, ale pierwsza dopiero tutaj. To pierwsze. To pierwsze, to pierwsze. To ja może pójdę w dół.